Hejka kochani, witam was w najnowszym odcinku na moim kanale. Ja jestem Julia Żugaj, a dzisiaj spędzamy noc w parku wodnym. Razem z Kamilem i z Patrykiem będziemy wykonywać różne zadania, a nagrody z nich umilą nam czas spędzony tutaj, a przede wszystkim spanie tutaj, bo to może być naprawdę ciężkie. Przechodzimy już do pierwszego zadania, ale najpierw opowiem wam trochę o tym, gdzie my się w ogóle dzisiaj znajdujemy. Basen tropikalny Binkowski Resort to nieograniczony wypoczynek i zabawa pośród bogatej, egzotycznej roślinności i ciepłej wody. W resorcie znajdziecie basen z barem wodnym, baseny witalne, jacuzzi, leniwą rzekę, wodny plac zabaw oraz trzy zjeżdżalnie o łącznej długości ponad trzystu metrów. A to wszystko zobaczycie już w dzisiejszym odcinku. Zaczynamy rozgrywki, a to nasz mistrz gry!
Wow, cóż za zaskoczenie! Któż by się spodziewał, że to będę ja? Zjeżdżanie ze zjeżdżalni. Czy to potrafi zrobić każdy przedszkolak? Dokładnie tak, ale wy robicie to na czas. I ten, kto osiągnie najlepszy czas, ten dostanie najlepszą nagrodę. Są trzy nagrody.
Staramy się jak najszybciej zjechać.
Tak, mm, dobrze.
Triceratops!
Saber-tooth Tiger!
Tyrannosaurus!
Yeah! Ja zjeżdżam jako pierwsza, jestem już gotowa i zamierzam to wygrać. Trzy. To była wielka dziura w środku! Taki ten! I to była dziura! Boże, czekaj, muszę zebrać myśli!
Możemy już! Trzy, cztery... Na pewno! Przepraszam, zapluśniłem! O nie, zapluśniłem! Czemu ja tak wolno płynę? O dobra, przyspieszyło! Przyspieszyło chyba! O!
Life could be a dream if I could take you up in paradise up above.
O matko! O matko! O matko! Ja prawie do dziury nie wcelowałem!
O Boże, słaby start, na pewno przegram.
Boże, wiecie co, ja się zatrzymałem w połowie z cztery razy dosłownie.
Wielkie ogłoszenie wyników.
Ja chcę tylko wtrącić, że na pewno nie byłam ostatnia, bo tym razem to był Patryk ostatni.
No i właśnie zaspoilerowałaś, ponieważ trzecie miejsce zajmuje Patryk.
To na pewno.
Brawo dla niego. I w nagrodę dostajesz pływki, które musisz sam nadmuchać. Drugie miejsce zajął Kamil, a pierwsze Julia.
O nie, Kamil dostaje makaron!
A to dla ciebie.
Ja bym chciał powiedzieć, że Julia miała pory, bo ona miała inne gadki.
Tak!
Nie ręcznik! Nie ręcznik!
Nie bij mnie, bo dostaniesz wręcznik.
Nie.
Zarąbiste. Coś czuję, że to sprawi, że będę miała wielką przewagę w tym odcinku.
Czuję, że będę wielkim przegranym w ogóle tego odcinka.
Ja czuję, że mam makaron. Przestań!
Lecimy do drugiego zadania.
Druga konkurencja polega na tym, kto z was wytrzyma najdłużej pod wodą. Jesteście na to gotowi? No to zaczynamy. Trzy, dwa, jeden, start!
Ja nie mogłam wytrzymać przez to, że tu przypłynęłam. Walnęło mnie. A ty byłeś ostatni?
Patryk już.
Byłeś pierwszy?
On bije swoje rekordy.
Byłeś pierwszy?
E, nie.
Co mnie szczurka?
Kto był pierwszy?
Pierwszy było nie chwilę, potem już.
O nie.
Wygrałam! Znaczy, byłam druga, ale wygrałam z Kamilem.
No już myślałem, że przegrałem.
Brawo, Patryś! Wow! Ja chcę się dowiedzieć, o co walczyliśmy!
Walczyliście o pożywienie, o kolację. E, w cudzysłowie, bo to nie dla każdego będzie kolacja. Ostatnie miejsce, mus.
Dziękuję.
Ale to jest fajny mus akurat, ja je lubię.
Dobre, no ja też lubię.
Ja też je lubię.
Brawa!
To są moje ulubione musy.
Teraz ja, teraz ja, oby coś pysznego!
Drugie miejsce to smakowite ciastka.
O!
Ciasteczka? Myślałam, że kanapka.
I pierwsze miejsce, czyli posiłek
A podzielisz się?
O!
japońskiego
Nie,
Nie, oczywiście, że nie.
cesarza.
nie!
Oczywiście, że nie, to jest jeszcze z łososiem, moje ulubione.
Mega zazdro! My lecimy teraz zjeść i widzimy się z wami na konkurencji numer trzy.
Trzecie zadanie to będzie znowu wyścig, więc coś, co lubicie najbardziej.
Czemu są same fizyczne? Macie przewagę!
To ty decydujesz, to jest twój kanał.
Teraz robimy konkurs na najładniejszą księżniczkę.
Tego nie robimy.
Boże.
To by wygrał Patryś.
Zgniłem z cringe'u.
Po całym basenie rozrzucone są trzy koła i im ładniej wyglądające koło, tym lepsza nagroda.
U.
Im większe, tym lepsze.
Aha!
Trzy, dwa, jeden, start!
Nie biegnie po jednorożca! Jednorożec na pewno jest numerem jeden!
Na pewno jest za barem.
Mam! Mam jednorożca!
O nie, jakie słabe! Najgorzej! To jest na pewno najgorsze i najbrzydsze! Ej, a jakbym to ukrył? Dobra, wyciągnę je potem.
To tak naprawdę było jedyne kółko, które widziałam i mam nadzieję, że ono jest największe.
Idę szukać tego ładniejszego.
O, Julka już zdobyła.
Chyba mam największe kółko!
Tam nie było żadnego koła. Nie, nie było.
Było! Kłamiesz!
Nie, pobiegłem na marne tam.
Wygrałam wyścig z chłopami.
Julka, chodź ci powiem. Znalazłem jedno, ale to najbrzydsze i schowałem przed Kamilem i szukam teraz tego lepszego.
Dobra.
Bo ja myślałem, że to jest to gorsze kółeczko, a to było to lepsze kółeczko. Nie! Bo ja po prostu byłem zbyt Nie!
Dawaj to kółko!
Ja byłem zbyt śmieszny. Idź po to beznadziejne malutkie kółeczko. Biegnę do mety. Kamil ostatni, znowu będzie miał najgorszą nagrodę. Odpływam do krainy zwycięzców razem z Julią.
Jasno widać, które kółko jest dobre, a które nie jest dobre.
Mój jednorożec!
Widzimy niestety.
To było jedyne kółko, które widziałam i stwierdziłam, że nie ryzykuję i nie szukam, tylko płynę po jednorożca.
Te są podobne, więc można było się pomylić z daleka. Nagrody dotyczą rzeczy, z których będziecie korzystać podczas spania. Za pierwsze miejsce dostajesz śpiwór.
Śpiwór, tak!
No matko, jak to...
Tak! Tutaj jest ogólnie mega ciepło, ale jak się wychodzi, to jest tak zimno i ja po prostu już się zastanawiałam, jak ja tutaj będę spała, ale teraz już nie ma tych wątpliwości, bo wygrałam śpiwór.
Za drugie miejsce jest kocyk. Też całkiem nieźle.
O, całkiem spoko, no.
<laughs> I uwaga, osoba z najmniejszym kołem będzie musiała spędzić tą noc przy użyciu dmuchańca, czyli jakiegoś dużego pontonu, w tym
A co ja dostaję folię?
Czyli na flamingu!
leżeć, no.
Ale na wodzie?
Jeszcze nie, ale w przyszłości,
Czyli następna kategoria będzie o tym na pewno.
w przyszłości może się okazać, że tak.
Czyli pan Kamil musi przegrać, bo my jak z śpiworem i z kocykiem na wodzie?
No, trochę nie ma opcji.
Kamil, jesteś disqualificated.
Zrobię wszystko, żebyście nie wygrali.
Jest już godzina, uwaga, druga trzydzieści. Zrobiło się naprawdę późno, ale my lecimy dalej z naszymi zadaniami, a kolejnym jest quiz. I to mogę powiedzieć wam ja, bo tą kategorię akurat sama wymyśliłam.
Gratulujemy.
Będzie to quiz o wodzie. Odpowiadamy za pomocą jeden, dwa, trzy na paluszkach.
Mhm.
Dobra?
Okej, dobrze.
Temperatura wrzenia wody w warunkach normalnych to jeden. osiemdziesiąt stopni, dwa. sto stopni, trzy. czterdzieści stopni.
Trzy, cztery.
Poprawna była odpowiedź numer dwa, czyli sto stopni.
Ja, piąteczka!
A, a to jestem jakiś głupi strasznie, bo...
No zawsze się mówi sto stopni.
No wiem, ale ja teraz,
Coś
Nie.
wiecie, ale dajcie mi się wytłumaczyć, dlaczego ja jako jedyny w tak prostym punkcie, w prostym pytaniu nie mam punkta, bo to jest trochę naprawdę żenujące, bo ja pomyślałem, że ona w stu stopniach jakby paruje już.
takiego, no.
No właśnie.
Czyli wrze.
To jest efektem grzenia.
I no wie, no właśnie.
Pytanie numer dwa.
Z których pierwiastków składa się woda? Numer jeden. Azot i tlen. Numer dwa. Wodór i tlen. Numer trzy. Wodór i węgiel.
Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Wodór i tlen. Dwa.
Wow, brawo dla nas!
H dwa O.
Dziękujemy.
Wystarczy kropla. Pytanie numer trzy.
Ile procent masy stanowi woda w organizmie dorosłego człowieka?
Oh my god!
jeden. Około dziewięćdziesiąt pięć procent. dwa. Około dwadzieścia procent. trzy. Około siedemdziesiąt procent.
Trzy, cztery.
Odpowiedź poprawna to numer trzy.
A, ostatnie pytanie, obyście się pomylili. Pytanie numer cztery.
Ile procent wszystkich wód na Ziemi stanowią wody słone?
O matko.
Numer jeden. Około dziesięć procent. Numer dwa. Około dziewięćdziesiąt pięć procent. Numer trzy. Około sześćdziesiąt procent.
Trzy, cztery.
Poprawna odpowiedź to dwa.
O!
Ja i Patryk mamy remis na pierwszym miejscu, to po prostu będziemy się jakoś musieli dogadać.
Dogadać.
Chyba że jest możliwość, że oboje zgarniemy pierwsze miejsce. Są dwie rzeczy takie?
Tak.
O, no to mamy dwa pierwsze miejsca, a Kamil ma ostatnie.
Ostatnie.
Nagrodą, <laughs> nagrodą, karą za miejsce trzecie było spanie na...
W wodzie.
Wodzie.
Nie! No nie róbcie sobie jaj.
Ale masz ponton!
No.
Śpisz na pontonie, tylko się nie utop, bo to jest niebezpieczne.
Nagrodą za pierwsze miejsce było z kolei spanie na
Mogę ci dać...
Na tym?
leżankach, czyli na tym miejscu.
O, dobrze.
Tak, tak, mega się cieszę.
Zdecydowanie tutaj chcieliśmy.
Serio. Przykro mi, Kamil, ale no niestety woda nie wrze po siedemdziesięciu stopni.
W ogóle jesteśmy mega mądrzy, bo wszystkie inne... Na wszystkie odpowiedzieliśmy.
To były mega proste pytania.
Bardzo proste pytania to były.
To były, to były mega proste pytania.
No dobra, ale też jesteśmy bardzo mądrzy, że to wiedzieliśmy.
Przechodzimy do ostatniej konkurencji. Ja już teraz nie mam pojęcia, jaka to jest.
Waszym ostatnim wyzwaniem będzie czasówka, ale tym razem nie wyścig. Będziecie musieli utrzymać się jak najdłużej na tym oto dmuchańcu, stojąc na środku całego zbiornika wodnego.
Na tym flamingu?
Kto dłużej od momentu wstania do upadku, ten czas liczymy, ten wygrywa.
Myślę, że Kamil zdobywa już pierwsze miejsce. Wszystkim nam udało się stanąć. Mniej więcej Kamil stanął na trzy sekundy, ja na dwie, a Patryczek tak na pół.
Jedną, jedną, jedną.
No tak na jedno.
Jedną.
Nagrodą za pierwsze miejsce jest ta oto piękna złota poduszka. Opaska jest nagrodą za drugie miejsce, a niestety za trzecie miejsce nie ma tutaj żadnej nagrody.
O, tak. Dobra. To ja nie chcę, bo jestem mokra, ale będę sobie spała na tej poduszeczce.
Dobra.
Wszyscy zebrali rzeczy potrzebne do przetrwania dzisiejszej nocy. Ja idę się przebrać i szykujemy już swoje miejsca do spanka. Jest godzina, słuchajcie, trzecia trzydzieści, więc naprawdę późno, ale super się tutaj bawiliśmy. Czas już na odrobinę spanka. Moi drodzy, gotowa już do spanka. Powiem wam szczerze, że czuję, że moje włosy są po tylu godzinach chloru. Moja cera też to czuje. Taki zawód, taki urok tej roboty. Wygrałam spanie na leżaku oraz wygrałam śpiwór, więc tak naprawdę jestem w bardzo komfortowej pozycji. Współczuję Kamilowi, który będzie spał na wodzie.
Wygrałem kocyk dzisiaj, więc będę miał się czym przykryć. Chociaż jest tutaj i tak bardzo gorąco, więc nie wiem, czy będę używać, ale o, pod głowę będzie na pewno. Mhm.
Patryk w sumie też ma całkiem spoko, także zabieramy się za tworzenie mojego łoża. I ja lecę do krainy Morfeusza, moi drodzy.
Julka powiedziała, że mam spać w wodzie, ale nie powiedziała w której wodzie, więc brałem sobie wodę w jacuzzi, ponieważ tu będzie mi ciepło w nogi. Jedyne co mogłem wygrać, to wygrałem tylko opaskę. O nie, no tak to nie dam rady. Chciałem się nie pomoczyć, ale już się pomoczyłem, bo czuję. Próbuję zasnąć, może mi się uda.
Widzimy się rano.
Hejka kochani, właśnie zaczęliśmy nowy dzień, ale ja tutaj nie spałem, ponieważ no nie dało się tutaj spać, ponieważ za bardzo bałem się, że wpadnę do tej wody, więc ja tak naprawdę w ogóle nie spałem. I idziemy właśnie budzić inne osoby, bo jest już godzina szósta dwadzieścia pięć i to już zaczynają osoby powoli sprzątać, więc lecimy e, budzić następne osoby. Pokażę wam, jak śmiesznie śpi Patryk. Julia! Musisz się wstawać! Idziemy dalej.
Co? Idziemy dalej? Co on robi?
Dobra, nie udawaj. <laughs>
Nie, ale nie wiem, co powiesz.
Każdy by pospał. Ja się czuję rześki i piękny.
Ja tak żałowałam, że ja nie mam tego.
Przecież mogłaś mi powiedzieć, tam ci wiesz, jakąś wymianę zrobił.
Słuchaj, ja myślałam, że ty śpisz tam na wodzie, coś będzie cię budzić. Ale ja po prostu spałam tak.
Zasłaniałam sobie oczy, bo było tak jasno.
No ale to było logiczne, że się nie odważę tam spać.
Ale
Jeden obkręt w lewo i już bym wylądował w tym basenie.
tu jest tak głośno i jak zasypiałam, to myślałam tak. Ale super w takich odgłosach natury zasypiać. Normalnie jak wodospad.
No. Ale wiesz co, ja przez to, że nie spałem, wyczekiwałem wschodu słońca i go nie było, bo jest zachmurzenie.
Budziłam się co pięć sekund.
Mhm.
Po prostu ten wodospad nawalał tam. Niagara.
Nie, to nie jest wodospad, to panie czyszczą podłogi.
Aha, przyszły panie sprzątające?
No tak, bo panie już tutaj sprzątają od pół godziny.
Boże, dlaczego to zawsze są sprzątacze? W nocnym muzeum to myślałam, że umrę. W każdym bądź razie jest to super miejsce do spędzenia tutaj czasu, do przyjścia, do zabawy, ale nie polecam tutaj spać.
Super jest. Tak. Ale nie do nocowania.
My już wyszliśmy z basenów, ogarnęliśmy się, jest godzina prawie ósma. My jesteśmy teraz zaproszeni do hotelu Binkowski na śniadanko, także idziemy, zjemy coś i będziemy już wracać do Warszawy. Dziękujemy bardzo basenom tropikalnym za ugoszczenie nas, a wam dziękuję za oglądanie. Przysyłam buziaczki i do zobaczenia.